Pan Zbigniew Reguła wraz ze swoim psem Perełką w końcu zamieszkał w przydzielonym mu po eksmisji lokalu tymczasowym.
Bardzo ładny pokój, przestronny, telewizor jest, jest umywalka, czysta pościel, wszystko czyste jest. No to jest wszystko elegancko.
Przypomnijmy, że problemy 67-latka zaczęły się 13 maja. Bez rzeczy, bez pieniędzy spał na dworze pod gołym niebem. Nie mógł zamieszkać ze swoim ukochanym psem Perełką w mieszkaniu tymczasowym, bo jak został poinformowany, zabrania tego regulamin. Bardzo pomocna okazała się sąsiadka mężczyzny.
No co mogę powiedzieć? No, wykąpał się, umył się, jeść dałam do słoików, dzisiaj mu dałam też jedzenie. Będę na pewno z nim w kontakcie cały czas, więc zawsze jakiś tam słoik zupy ode mnie dostanie.
Chciałem podziękować mojej koleżance Eli, bo ona mi dużo pomogła. No, to jest kochana kobieta.
Postanowiliśmy zainterweniować w domu turysty. Jak poinformowała nas Danuta Stankiewicz, właścicielka budynku, musiało dojść do nieporozumienia. Tym bardziej, że rzeczy mężczyzny od tygodnia są zdeponowane w biurze i nikt poza nią nie ma do tego pomieszczenia dostępu.
Poprosiłam pana, owszem, proszę przyjść i z książeczką zdrowia psa, z aktualnymi szczepieniami. Ja to rozumiem, że to eksmisja, że to jest przeżycie wielkie. Mógł czegoś nie zrozumieć.
To wyszło nieporozumienie, że pies był nieszczepiony. Jest zaszczepiony przeciw wściekliźnie i na nosówkę, odrobaczony jest.
Ukochany pupil pana Zbigniewa Perełka wraz z nim zamieszka już w otrzymanym lokalu tymczasowym.
Jestem strasznie zadowolony. Wreszcie będę spał tutaj, gdzie trzeba, nie w piwnicy albo na podwórku.
Sytuacja pana Zbigniewa nie poprawiłaby się, gdyby nie pomoc i empatia sąsiadów.